Dzień dobry, Jan Piątkiewicz, bikeshow kropka c c, witam Was po raz kolejny i zapraszam Was zgodnie z obietnicą na jeszcze jeden rower w tym roku. Jeszcze jeden ciekawy rower, bo rower, którym się dzisiaj zajmiemy, to na papierze bardzo interesujący wybór, jeżeli chodzi o gravele do dziesięciu tysięcy złotych, a przede wszystkim rower, który na pewno wielu osobom na rynku mógł umknąć. Muszę Wam przyznać, że kiedy ostatnio się zabierałem za nagranie tego filmu, kiedy robiłem to po raz pierwszy, mieliśmy tutaj prawdziwą wiosnę późną jesienią, bo było czternaście stopni, świeciło słoneczko, a dzień później, jak widzicie, patrząc po trawie, warunki się zmieniły, ale nie przypadkiem widzimy się tutaj drugi raz, ponieważ po dwóch dniach jazdy na tym rowerze dość mocno zmieniłem zdanie o nim i postanowiłem tę recenzję nagrać jeszcze raz, bo moje wrażenia związane z tym rowerem zmieniły się na tyle, że wydaje mi się, że poznawszy go lepiej, dopiero teraz jestem w stanie Wam, e, nawet czysto teoretycznie opisać, co ten rower ma do zaoferowania. A rower, którym się dzisiaj zajmiemy, to nowy Superior X-Road w wersji Team Comp, czyli w wersji gravelowej i wersji karbonowej. Co warto wiedzieć? To warto wiedzieć to, że w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym czeska marka Superior proponuje nam jedną karbonową platformę, jeżeli chodzi o rowery szosowe i gravel. Mamy kilka specyfikacji rowerów w wersji szosowej i mamy jednego karbonowego gravela, którego widzicie tutaj i który kosztuje, zgodnie z tym, co powiedziałem Wam na początku, dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli dziesięć tysięcy bez złotówki. Kiedy słyszycie, że jakiś producent ma w ofercie jedną platformę rowerów, w ramach której są i rowery szosowe, i rowery gravel, to można z tego wywnioskować kilka rzeczy. Po pierwsze to, że rowery szosowe to nie będą jakieś super wyścigowe machiny, tylko raczej takie rowery, nazwijmy to Endurance Road Plus, albo jak chce to Superior Gran Fondo. A gravel to znowu nie będzie rower w takim typie typowego wyprawowego wozu drabiniastego z tysiącem mocowań, a raczej taki rower, który spowoduje to, że będziemy mogli wjechać w teren, będziemy mogli szybko pojeździć po szutrze i po jakichś singielkach, ale to nie będzie rower o takim maksymalnym komforcie. Raczej tutaj w przypadku tych jego gravelowych właściwości nacisk jest położony na dynamikę, na szybkość i dokładnie tak jest w przypadku tego roweru. Patrząc na ramę, widzicie, że geometria bardzo, bardzo mocno nawiązuje do geometrii, którą określilibyśmy w szosie, e, Endurance. I w ogóle konstrukcja tej ramy tak naprawdę, moim zdaniem, w moich odczuciach jest ramą szosową, e, do której możecie wsadzić szerokie opony, bo tutaj w tej chwili są wsadzone opony czterdzieści milimetrów. Producent podaje czterdzieści milimetrów jako maksimum. E, Mi się udało na próbę tutaj zmieścić e, koła Evan Lighta Gravel z oponami I R C Boken czterdzieści milimetrów. Tylko zaznaczam, że tamte obręcze są bardzo szerokie, w związku z czym te opony realnie mają ponad czterdzieści milimetrów, czyli minimalnie ponad czterdzieści milimetrów da się tutaj wcisnąć, ale zapas tego miejsca jest dość mały. No jednak mówimy o rowerze, który jest, e, moim zdaniem bardziej road plusem niż e, gravelem. W każdym razie na czterdziestkach, jak widzicie, prześwity bardzo schludne, e, wiatr tutaj nam nie hula, ale co ciekawe, jeżeli tutaj wsadzicie koła szosowe z oponami trzydzieści dwa milimetry, to sytuacja podobnie wygląda całkiem schludnie, czyli nie ma takiego poczucia, że wsadziliśmy do gravela cienkie opony i to wszystko wygląda jak taki Frankenstein z oponami, e, sznureczkami, a wiatr hula, e, w prześwitach. Jest schludnie. Natomiast tak jak mówiłem, geometria, jeżeli patrzymy na nią przez pryzmat roweru szosowego, to jest to takie szosowe endurance, czyli główka na poziomie moim zdaniem większości rowerów, e, szosowych, takiej klasy właśnie rowerów do komfortowej jazdy na dłuższy dystans. Natomiast, e, to, co w przypadku szosy jest, e, takim poziomem średnim, w przypadku gravela będzie oznaczała, że ta pozycja jest troszeczkę bardziej, e, agresywna, czyli absolutnie nie jest to jakiś rower w stylu Marina Four Cornersa czy takich stalowych, e, wyprawowych graveli. To jest raczej rower o takim nastawieniu, powiedziałbym, e, dynamicznym, tak bym to, e, określił. Oczywiście rama ma wszystkie patenty, które są w tej klasie, e, już wymagane, czyli mamy sztywne osie, e, mamy, e, karbonowy widelec z karbonową rurą sterową, rzecz jasna, mamy zintegrowane, e, mocowanie do sztycy, e, w ramie tutaj. E, co jeszcze ciekawego się znalazło? Jeżeli chodzi o mocowania do bidonów i tym podobnych patentów, nie ma ich zbyt wiele. Są standardowe dwa mocowania do koszyków na bidony, jest mocowanie przedniej przerzutki Direct Mount. Tak jak mówiłem, ten rower występuje też w wersjach szosowych, tam są szosowe napędy z dwoma, e, blatami i są jeszcze sprytnie ukryte z tyłu mocowania do, e, błotników. Zresztą z przodu tutaj za widelcem też jest mocowanie, więc jeżeli byście chcieli upchnąć, e, błotniki w tym rowerze opcjonalnie, to jest to, e, możliwe. Ciekawe patenty konstrukcyjne, e, w przypadku tego roweru to oczywiście całkiem schludna karbonowa sztyca. W tej klasie cenowej wydaje mi się, że jest to coś, na co warto zwrócić uwagę. I bardzo wysoki poziom integracji kokpitu, który też nie jest czymś oczywistym w tej klasie, a śmiem twierdzić, że nawet w klasie rowerów sporo wyższych, e, się tak często nie zdarza. Znamy firmy, które mocno stawiają na, e, integrację przewodów, ale często te tańsze modele rowerów, e, tych firm, które nawet są droższe od tego Superiora, e, bardzo często jeszcze mają zwykły mostek i ta integracja jest opcją, ale, e, w tych tańszych modelach nie występuje. Tutaj przewody są bardzo sprytnie schowane w taki sposób, że pod mostkiem mamy taki port, czyli jedna z podkładek pełni rolę portu wprowadzającego przewody wokół rury sterowej do ramy. Wiąże się z tym kilka niuansów, bo o ile podkładki same w sobie są sprytnie rozwiązane, ponieważ jak widzicie na ujęciach, które nagrałem wcześniej, statycznych, rower miał jeszcze kilka podkładek pod mostkiem. Ja na początku w ogóle myślałem, że tych podkładek nie będzie się dało wyjąć tak naprawdę bez rozbierania całego kokpitu, bez rozpinania przewodów. Nie jest tak źle. Te podkładki, które widzieliście, składają się z dwóch części, więc można je rozpiąć na boki i tym samym je wyjąć bez rozpinania przewodów. Natomiast ta podkładka największa, która pełni rolę też portu wprowadzającego przewody do e, główki, musi zostać. Ergo nie da się spuścić mostka tak nisko, jak na przykład ja bym chciał, więc to jest, wydaje mi się, najbardziej agresywna pozycja. Chociaż wydaje mi się, że można by tutaj kombinować z jakimś innym mostkiem, bo wyglądałoby to mało estetycznie, ale chyba jest to mechanicznie e, możliwe, żeby połączyć ten, tą dolną podkładkę z jakimś innym mostkiem, tylko jak to będzie wyglądało, to już jest osobna e, kwestia. To, na co bardzo, bardzo warto zwrócić uwagę w przypadku tego roweru, to stosunek ceny do oferowanego sprzętu i możliwości. Za mniej niż dziesięć tysięcy złotych otrzymujemy w pełni karbonowego gravela, który na pokładzie ma grupę napędową Shimano G R X, która jest prawie pełna, ponieważ mamy tutaj tylną przerzutkę G R X-a, mamy korbę, mamy hamulce, mamy klamkomanetki, ale kaseta to oczywiście Sunrace jedenaście czterdzieści dwa, jeden z bardziej popularnych rozwiązań, jeżeli chodzi o kasety na rynku w rowerach jeden na jedenaście. Mamy korbę czterdziestozębową, co od razu nasuwa pierwsze, pierwszą myśl, że ten rower, który naprawdę ma bardzo, bardzo dynamiczną charakterystykę, chętnie pojeździłby nieco szybciej niż pozwala ten napęd. Więc wydaje mi się, że jeżeli ten rower konfigurowałbym pod siebie, to jeśli bym zostawił napęd jeden na jedenaście, to na pewno musiałbym mieć przynajmniej dwie zębatki, żeby w miarę dopasowywania roweru do różnych tras, do różnego terenu, do różnych zastosowań tymi zębatkami żonglować, bo zwłaszcza w wersji szosowej to przełożenie jest po prostu zbyt e, miękkie. W moim przypadku powyżej czterdziestu na godzinę już kończy się e, dobieranie kadencji tak, jakbym chciał. Już pojawiają się kompromisy, ograniczenia, więc ja bym tutaj chętnie wsadził e, twardsze przełożenie, ponieważ ten rower naprawdę powyżej czterdziestu na godzinę potrafi jeździć i, i nie jest to prędkość, która zdarza się raz na e, miesiąc jazdy. Co więcej, jeżeli chodzi jeszcze o osprzęt, tak jak mówiłem, karbonowa sztyca, bardzo ładnie wykonana, nie wygląda jak taki ulep, który, do którego jakoś ostatnio mam nieszczęście często na niego trafiać. No i koła D T Swiss, co też w tej klasie nie jest czymś oczywistym, że mamy tutaj firmowe, systemowe koła, opony Schwalbe i koła i opony oczywiście są już dostosowane do standardu tubeless, więc bardzo, bardzo mocno proszę się o to, żeby to zalać mlekiem. I zaraz dojdziemy do komfortu i do tego typu elementów i powiem Wam, czemu ten tubeless tutaj wydaje mi się szczególnie ważny. Wiecie już, czego się spodziewać po tym framesecie. Wiecie, co ten rower oferuje, jeżeli chodzi o osprzęt. Teraz trochę o plusach, minusach, charakterystyce. E, moim zdaniem Ten rower to jest bardziej szosa, która jeździ w terenie, niż gravel, który jeździ po szosie. I mam wrażenie, że to stwierdzenie maksymalnie podsumowuje ten rower, jeżeli chodzi o wrażenia z jazdy. Ja w paru takich recenzjach, które wrzuciłem tego roweru wcześniej, gdzieś na przykład na grupę dla widzów na Facebooku, powiedziałem, że ten rower ma bardzo dużo wspólnego z testowanym w tym roku Rometem Aspre dwa i bardzo dużo wspólnego z Lookiem siedem sześć pięć Gravel R S. Wiem, że to brzmi egzotycznie, ale nie jest to stwierdzenie przypadkowe, a dzieje się tak dlatego, że ten rower, podobnie jak Look, jest rowerem, który jest bardzo, bardzo szybki na asfalcie. Naprawdę świetnie się prowadzi, bardzo dobrze przyspiesza, rama jest dynamiczna i ten rower naprawdę bardzo mocno chce jechać. Tylko problem pojawia się wtedy, kiedy faktycznie zjedziemy w ten teren, bo przy tym przedziale cenowym i przy tej technologii, którą nam tutaj Superior zaproponował, nie ma jeszcze możliwości powalczenia tak bardzo o komfort, jak robił to Look. Ja wiem, że to są zupełnie inne przedziały cenowe. Frameset Looka kosztuje tyle, co cały ten rower, a nawet minimalnie więcej. Natomiast faktycznie ten rower jest bardzo sztywny, moim zdaniem bardzo dynamiczny i gdybym powiedział, że jest po prostu szosą, to powiedziałbym, że jest bardzo nawet komfortową e, szosą. Dobrze sobie radzi z tłumieniem wibracji w, na asfalcie. Natomiast kiedy już zjedziemy w ten teren, e, to czujemy się tak, jakbyśmy do wygodnej szosy wsadzili bardzo szerokie opony, czyli mówiąc kolokwialnie, szału nie ma. Ten rower po prostu jest sztywny. Mi to nie przeszkadza. Ja jestem wielkim fanem rowerów Road Plus i ogólnie bardzo często eksperymentowałem z rowerami szosowymi z szerszymi oponami. Natomiast jeżeli szukacie bardzo, bardzo komfortowego gravela, to, to nie będzie ten wybór. Ten rower będzie rowerem, który da Wam mnóstwo radości z jazdy, będzie bardzo dynamiczny, będzie szybki, będzie fajnie zjeżdżał, w terenie też będzie fajnie przyspieszał i będzie zwrotny. Natomiast nie ma jakichś fenomenalnych właściwości, jeżeli chodzi o komfort jazdy. I tutaj właśnie kluczowe jest to, że żeby wycisnąć z tego roweru więcej, jeżeli chodzi o komfort, trzeba by mu pomóc. A tą pomocą mogłoby być właśnie przerobienie tego zestawu kół na tubeless i zejście z ciśnieniem, ponieważ producent podaje fabrycznie minimalne ciśnienie dla Schwalbe G jeden trzy atmosfery, a to jest dużo za dużo. Bo ten rower, gdyby można było pojeździć tak jak zwykle jeżdżę w gravelowych kołach na tubelessie, czyli z ciśnieniem około jeden przecinek osiem, nawet czasem trochę mniej, jeździłby w terenie zdecydowanie lepiej, w sensie zdecydowanie bardziej komfortowo. Więc jeżeli z tego roweru chcemy coś wycisnąć więcej, jeżeli chodzi o komfort jazdy, to na pewno trzeba się będzie bawić ciśnieniem, dobierając je do minimalnej wartości, która będzie pozwalała na bezpieczną jazdę przy wadze konkretnego użytkownika. Przypominam, że u mnie to jest niecałe siedemdziesiąt pięć kilogramów, więc z tym zejściem poniżej trzech atmosfer trzeba uważać w zależności od tego, ile kto waży. Wygodna kierownica. Leciutką flarę tutaj mamy. E, moim zdaniem jest naprawdę fajna, ponieważ mamy bardzo, bardzo grubą, mięsistą owijkę. Sama kierownica ma też taki profil, który producent nazywa lekko aero. Moim zdaniem po prostu jest to e, taka dość subtelna, schludna kierownica gravelowa z leciutką flarą, z grubą owijką. Tutaj nie mam zastrzeżeń, aczkolwiek mam ten sam problem, który miałem w przypadku Looka siedem sześć pięć, czyli kierownica, która jest dla mnie bardzo wygodna w górnym chwycie, natomiast już w dolnym chwycie mam wrażenie, że drop jest za duży, ale wiem, że wiele osób lubi takie ustawienie i lubi tego typu profilowanie kierownicy, więc pewnie nie będzie to dla nich problem. Dla mnie trochę jest, wolałbym, żeby ta kierownica była mniej podgięta, żebym mógł więcej czasu spędzać na dolnym e, chwycie. Kwestia rozmiaru wagi. Ten rower w rozmiarze pięćdziesiąt cztery waży około dziewięć przecinek piętnaście kilograma, tak go ważyliśmy. sto siedemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, mój wzrost, rozmiar pięćdziesiąt cztery. Producent podaje, że przy tym wzroście można by już myśleć przejściowo między pięćdziesiątką czwórką a pięćdziesiątką szóstką i wydaje mi się, że to jest dobry trop, ponieważ ten rower dla osób, które szukają roweru bardziej dynamicznego, bardziej zwrotnego, polecałbym przy moim wzroście właśnie w tym rozmiarze. Natomiast jeżeli szukacie roweru takiego bardziej statecznego, bardziej komfortowego do jazdy na długi dystans i ogólnie nie chcecie się na nim ścigać ani szaleć po jakichś krętych singlach, to pięćdziesiątka szóstka spokojnie może być waszym wyborem. Reasumując, bo oczywiście w kolejnej części testu opowiem Wam nieco na trasie, jak mi się na tym rowerze jeździ, na co zwróciłem uwagę w jego przypadku, co jest plusem, co jest minusem, ale pierwsze wrażenia to nawiązanie właśnie do Rometa Aspre, o czym Wam kiedyś mówiłem, że tak jak mówiliśmy o Aspre, że jest pewnego rodzaju rewolucjonistą, jeżeli chodzi o swój przedział cenowy, ponieważ oferuje bardzo dużo w przedziale cenowym, w którym producenci proponują coraz mniej. Tak w pewien sposób ten Superior w tym przedziale cenowym też jest bardzo, bardzo ciekawym rowerem. Za mniej niż dziesięć tysięcy złotych wydaje mi się, że oferuje wszystko, czego moglibyśmy chcieć od tego typu roweru. Nie jestem w stanie, jeżeli chodzi o listę osprzętu, się do czegokolwiek przyczepić, patrząc po sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym i po konkurencji. Wszystko moim zdaniem zależy od tego, jak będzie wyglądała dostępność tego roweru na rynku, bo wydaje mi się, że osprzętem i wyglądem broni się bardzo dobrze. A jeżeli chodzi w ogóle o wygląd, to mam wrażenie, że nawiązuje stylistycznie do pewnej szwajcarskiej marki rowerów na trzy litery, która jeszcze parę lat temu, dwa lata temu pokazywała rowery właśnie w tego typu kolorach. Widzę też nawiązania do innych ram. Na pewno rower wygląda bardzo, bardzo schludnie i nowocześnie. Co do kwestii stylistycznych, to zawsze są kwestie dyskusyjne i subiektywne, natomiast mi się po prostu podoba. I pierwsze wrażenia z jazdy też są takie, że naprawdę dał mi bardzo, bardzo dużo radości z jazdy. Więc w następnym odcinku więcej wad, więcej zalet, takich bardziej już na gorąco z jazdy. Natomiast pierwsze wrażenie na pewno bardzo, bardzo pozytywne. Uwaga, która jest moim zdaniem największa, która jest najbardziej ważna w przypadku tego roweru, to to, żeby pamiętać, że ten rower, tak jak mówiłem Wam wcześniej, jest bardziej szosą jeżdżącą w terenie niż gravelem jeżdżącym po szosie, bo to może być kluczowe do tego, żeby ten rower dobrać do Waszych preferencji bez sparzenia się. I to jest chyba tutaj kluczowe, a kolejne wrażenia, kolejne informacje już w kolejnej części testu. A póki co zostawiam Was z Superiorem, czeską marką. Popatrzcie sobie na niego jeszcze i widzimy się w kolejnym odcinku.